Witam was wszystkich w grze Skoki Narciarskie dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zaczynamy sobie karierę i skaczemy dzisiaj tylko w Falun. Skoczymy w Falun i zobaczymy, jak to będzie z tym Falun. Wiatr pod narty, puchar oczywiście kontynentalny. I mamy ładne skoki, mam nadzieję. Pięknie odlocimy. Jest ładnie. Jest pięknie. Jest pięknie w miarę. Ile mamy metrów? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. No i zobaczymy, jak będzie na koniec kwalifikacji. Oczywiście pominiemy sobie wszystkie skoki. Koniec kwalifikacji. Jesteśmy na miejscu piętnastym dopiero. No nie wierzę w to normalnie. Katastrofa. No. Pierwsza seria konkursowa. Taki wiatr. Zobaczymy, co to nam pokaże. Oby jak najdalej i oby jak najlepiej. Piękne wybicie się do góry. I mamy lądowanie w ostatniej chwili. Lądowaliśmy w ostatniej chwili i wylądowaliśmy na metrze osiemdziesiąt pięć i pół, no więc będzie dużo lepiej niż się spodziewałem. Miejsce po pierwszej serii mamy czwarte, czyli jesteśmy w stanie wskoczyć nawet na podium generalki. Po pierwszym konkursie osiemdziesiąt cztery i pół metra potrzeba. O, fajnie by było to zrobić, ale jest to kompletnie nierealne według mnie. osiemdziesiąt cztery i pół metra. No, lekko spóźnione wybicie specjalnie. I mamy pierwsze miejsce! Tuż za podium się witamy. osiemdziesiąt pięć, czyli pół metra bliżej niż w drugiej serii, w pierwszej serii. Jesteśmy na pierwszym miejscu. No cóż, Paweł Wąsek skakał jako ostatni, a my drugie miejsce, dwa osiem zabrakło nam do wygranej. O co tu biega, ludzie? O co tu biega? Jesteśmy na drugim miejscu, mamy dwadzieścia punktów straty do Giovanniego Bresadoli. Oczywiście przepraszam za tą reklamę. Przepraszam za tą re-, Przepraszam za tą reklamę, nie wiem, o co chodziło nawet, że reklama mi się wyskoczyła, przepraszam, reklama mi wyskoczyła, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że drugi skok nie będzie tak zepsuty. Poczekajcie chwilę, proszę. Okej, było lekkie cięcie, żeby wyłączyć internet w tablecie, żeby móc dalej skakać. Mam nadzieję, że teraz reklam nie będzie. A jak będą, to się wkurzę.
No i cóż, skaczemy sobie drugi konkurs jako wiceliderzy, więc będziemy musieli, no właśnie, na dziewięćdziesiąty metr skoczyć bez wiatru. Musimy pokazać, że nie zrobiliśmy tego przypadkowo. Jest to niemożliwe, te dziewięćdziesiąt metrów ogólnie w naszym wykonaniu. Ale to są tylko kwalifikacje, albo i aż, bo jeżeli w kwalifikacjach tyle potrzeba, to ja się boję, co będzie w konkursie w pierwszej serii. osiemdziesiąt i pół metra w kwalifikacjach. I cóż. Mamy miejsce dziewiąte w kwalifikacjach. Tuż przed Giovannim Bresadolą. I teraz osiemdziesiąt pięć i pół metra. osiemdziesiąt pięć i pół metra to znaczy, że musimy skoczyć tak jak w pierwszej chyba serii w ostatnim konkursie. Jest! Mamy, będziemy chyba pierwsze miejsce mieli. No w ostatnim momencie, ale chyba będzie pierwsze miejsce. osiemdziesiąt pięć, noty ładne. Mamy pierwsze miejsce. I teraz cóż, jak będzie po pierwszej serii? Pierwsze miejsce po pierwszej serii. Czy będzie wygrana? Czy będzie wygrana? osiemdziesiąt siedem metrów z dużym wiatrem. Porównując do pierwszej serii, czy do kwalifikacji nawet. No i cóż, fajnie by było, ale nie. Nie uda nam się to. Nie uda nam się to. A mam nadzieję, że chociaż podium będzie, ale wygrana nam się nie uda. osiemdziesiąt trzy i pół metra. Mamy trzecie miejsce, chociaż jesteśmy nawet przed Giovannim Bresadolą, ale to mnie nie cieszy. Zobaczymy sobie jeszcze generalkę. Drugie miejsce, pięć punktów straty. Z takim wynikiem się z wami żegnam. Na razie, cześć.